Siemaneczko, z tej strony Avenisa, witajcie w odcinku chyba szóstym Playbox Adventure i to dość po długiej przerwie i nie mam na myśli tylko przerwie właśnie w tych odcinkach, e, ponieważ była to też przerwa, mm, była to też przerwa z innymi filmikami, ponieważ jak już wspominałem w filmiku informacyjnym, nie miałem internetu, ale w dzisiejszy dzień, w którym powróciłem, e, po prostu mam coś dla was, można powiedzieć, fajnego, <laughs> mianowicie zaraz się dowiecie i strasznie dużo zmian na moim świecie, a więc zacznijmy. Co to jest? Co tam jest w lewym górnym rogu ekranu? Tak, jest to Playbox siedem zero, kochani, i to nie na wersję, i jest on niestety na wersję Minecrafta jeden dwa pięć. <laughs> Nie no, żartuję. Playbox siedem zero jest na wersję Minecrafta jeden cztery dwa. Um, jak widzimy, więc jest naprawdę zajebiście. U, mamy wszystkie nowości, plus mamy dużo fajnych modyfikacji, mianowicie zobaczymy, czy skapniecie, co to za modyfikacja. Co to jest za modyfikacja, to już pewnie z was wszyscy wiedzą, <laughs> bo jest ona naprawdę dosyć znana, myślę, e, wśród was, lol, okej. <laughs> Mm, Naprawdę pododawałem jeszcze dużo różnych modyfikacji, mianowicie jak PetBat, Damage Indicators, wszystko jest ładnie, dobrze skonfigurowane. Cały changelog będziecie mieli w, w opisie oraz download też będziecie mieli właśnie w opisie, ale to wy chyba znacie download. I teraz tak, mój miecz jest to nowy miecz, legendarny miecz Avenisa. Jego ostrze przecina bedrock, jest to mój zajebisty miecz, którym sobie tak ubzdurał, można powiedzieć. Czekajcie, kochani, zrobię sobie jakoś tak fajnie jeszcze, póki tak mnie, yy, póki mi nie zaszło jeszcze słońce. Okej, musiałem sobie po prostu zrobić screena e, do miniaturki tego filmiku. A tutaj to jest nasz przyjaciel, którego <laughs> widzicie, jest to Ender Dragon, troszeczkę go hodowałem. E, tutaj to, to jest brzydkie w ogóle, na to nie patrzcie. Mm, na to w ogóle nie patrzcie, e, ponieważ to jest brzydkie, to miała być taka prowizorka, jednak nie miałem weny. I zrobiłem coś takiego. Na smoku oczywiście mogę już latać, wystarczy tylko, że mu dam kość chyba. LOL! Co ten smok? On jakiś upośledzony jest. Okej, coś mi się ze smokiem zbugowało, tylko właśnie nie wiem, jak to się robiło. No kością, nie? No to jest bone, okej. Albo rybą, albo on jest głodny, dobra, <laughs> nieważne. Ja go posadziłem kością, jak na razie smok nie chce wstać, ale okej. Um, Więc teraz tak, ten domek być może skądś poznajecie, ponieważ, e, ponieważ nie jest on nowy, jest on z mojej mapy, na której przedstawiam mody, jednak nie jest to ten sam domek. No może e, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jest to ten sam, ponieważ na nim się wzorowałem, ponieważ ten domek strasznie mi się podobał i tak, u-, i tak uważałem, że pasuje do tego otoczenia. No i tu po prostu ten domek sobie go, z-, tutaj go sobie zbudowałem, wzorowałem się na tamtym domku i tego sobie wzorowałem. E, jak wchodzimy do tego domku, widzimy, em, tam mamy wejście na górę, właśnie tutaj jeszcze w-, wnętrza nie urządziłem, ale wkrótce właśnie wnętrze urządzę. E, jeżeli macie pomysły, co tutaj dawać, to po prostu mi piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. E, a tam już mam akurat, ale to tam wam zaraz pokażę. I tutaj mamy oczywiście zejście do mojej głównej kwatery. Mm, jak widzimy, e, tutaj była hodowla marihuany, tylko że ten mod na razie jest niekompatybilny z moją paczką, może kiedyś będzie, ale teraz niestety nie jest. E, no cóż, e, więc tak, centrum teleportacji to nic się nie zmieniło, tylko wielka zmiana zaszła tutaj. W związku, że na wersję Minecrafta jeden cztery dwa nie ma multi-page chest, ale za to jest more Furnace i w ogóle multi-page chest jest nieporęczne, em, to postanowiłem sobie zrobić magazyn. Dyn, dyn, dyn. I teraz ładnie schodzimy. Mamy tutaj oznaczenia, że tutaj mam takie różne rzeczy, drewno, na przykład endstone, tutaj jest na przykład drewno, a tutaj mam właśnie takie mega moje pro rzeczy, na przykład moją zbroję i T P i tak dalej. E, tutaj jeszcze skrzynki mam puste, tutaj mam enchanting table dla ozdoby po prostu i tutaj mam, e, ender chest, w którym jest, e, ender chest i to i to. Em, tutaj jest taka perła Endermana, żeby to, żeby to symbolizowało właśnie, mm, że to jest właśnie Ender Chest. E, jeżeli ktoś nie wie, skąd tutaj się wziął smok na tym świecie, to po prostu w poprzednim odcinku zabijaliśmy, e, smoka i stąd tutaj jest ten, e, Ender Chest. A więc teraz wróćmy z powrotem do domku z modyfikacjami nowymi. LOL. A, bo nie mam jetpacka, dlatego mi się tak dziwnie po drabinie wchodzi. Ale ta animacja wchodzenia po drabinie też jest zajebista. Aha, i jeszcze taka jedna sprawa. Mm, nie widzę, nie widziałem sensu, żeby mieć po prostu, żeby mieć ten skarbiec Avenisa, więc został on przebudowany na, można <laughs> powiedzieć, spa, więc zaraz wam te spa właśnie pokażę, tylko to jest jeszcze w domku. Em, we-, wejdziemy sobie do domu i teraz wejście do naszego spa jest na samej górze. A z-, a zobaczcie sobie jeszcze, jaka fajna jest animacja wchodzenia na Smart Moving.
Taka strasznie realistyczna jest ta... Mm, yy, właśnie straszna realistyczna jest ta animacja chodzenia. I więc teraz tak, tutaj mamy teleporter. Telepo, teleporter, lol. Um, I wchodzimy sobie do tego teleportera. I voila! Jesteśmy w mojej oazie spokoju, można powiedzieć. Um, w, w, mojej, w moim spa. <laughs> Okej. Okay. Um, jak widzicie, taki klimat, starałem się wziąć rzeczy z nowego Minecrafta, żeby to tak, żeby to tak podkreślić. Um, co by tutaj jeszcze... Tutaj mamy jacuzzi, możemy się kąpać wspaniale. Tutaj sobie czytamy ładnie książeczkę. Dun, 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 dun. Czytamy grilla, rozpalamy grilla, zapraszamy koleżanki, rozpalamy grilla i możemy się bawić do rana. Um, jeszcze tutaj w przyszłości będą takie prowizoryczne głośniki, takie jak ja to zawsze buduję. A niestety nie miałem już materiałów na te głośniki, ale okej. No i myślę, że takie spa to będzie taka, można powiedzieć, lepsza ozdoba do, do tego świata niż ten skarbiec, że to praktycznie nie ma zastosowania. A teraz można się tutaj ładnie pluskać. E, no i co, kochani, to by było tyle, ponieważ <laughs> była ta przerwa, więc nie było tych filmików. Myślę, że zmiany w Playbox Adventure wam mniej więcej zaprezentowałem. Mm. Um, Playbox siedem zero jest na jeden cztery dwa, jest on dostępny na pobranie na, na innym linku troszeczkę niż zawsze, bo teraz to jest Playbox, usunąłem T D niepotrzebne, tak wszystko ładnie chciałem zrobić lepiej stylistycznie. E, no i teraz właśnie jest to y, sam Playbox, możecie go, po-, możecie go pobrać na stronie avenis kropka p l slash playbox. E, to było na tyle, mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że uda nam się dobić do stu pięćdziesięciu łapek w górę. Tak, sto pięćdziesiąt łapek w górę, myślę, że dacie radę. To było na tyle, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć, pa pa kochani.